Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Pani Ewelino. Odpowiadam na Pani pytanie. Czy Ewelina powinna przejąć działalność, w której pracuje w tej chwili i ją kontynuować? Czy Ewelina powinna przejąć działalność, w której pracuje w tej chwili i ją kontynuować? Czy Ewelina powinna przyjąć działalność, w której pracuje w tej chwili i ją kontynuować? Czy powinna? Czy to będzie korzystne dla Pani Eweliny? Ech, tu jest jakieś kłamstwo, Pani Ewelino. Tutaj odejście, zamknięcie, dyskomfort, karta <laughs> słońca. Pani Ewelino, tutaj karty są naprawdę przewrotne. Odpowiadają bardzo przewrotnie, ale oczywiście po kolei. Chociaż może tylko powiem, to jest karta słońca finalnie, czyli najpiękniejsza karta, jaka mi wychodzi w tarocie, ale karty są przewrotne. Jeżeli chodzi o to, czy Pani powinna przyjąć działalność, w której Pani pracuje w tej chwili i ją kontynuować, to jest na tak. Tu jest jakieś kłamstwo. Piątka mieczy jest kłamstwem i zawsze, kiedy mi się pojawia piątka mieczy, to już jest dla mnie sygnał alarmowy, tak, że coś tu jest i tak, że tu jest jakieś kłamstwo i jestem już bardzo sceptycznie nastawiona do dalszych tutaj, do dalszej interpretacji, ponieważ piątka mieczy zawsze wnosi kłamstwo. Tutaj jest, czy to w aspekcie tej działalności, czy w aspekcie tego kontynuowania, czy też w aspekcie, no tutaj jest w każdym razie Pani plus działalność ta, tutaj coś jest zakłamanego, no niestety. Coś jest zakłamanego, należy to odkryć. Jeżeli Pani wie, o czym mówię, no to okej, to dobrze. To należałoby coś z tym zrobić, tak? A jeżeli Pani nie wie, to należy po prostu to odnaleźć, bo tutaj jest naprawdę jakieś kłamstwo i to po prostu ze względu na Pani bezpieczeństwo i na Pani komfort mówię, tak? Że trzeba by było to odkryć w jakiś sposób. Na przykład przez to, kto jeszcze jakby, kto jeszcze prowadzi tę działalność, tak? Znaczy, kto prowadzi obecnie w tej chwili, bo Pani tam pracuje, tak? No właśnie, albo w jaki sposób to robi, bo tu jest jakieś kłamstwo, tak? Proszę na to zwrócić uwagę. Co jest na niej karta wiary? Tutaj karta wiary mówi o tym, że Pani może czuć troszeczkę taki dyskomfort, tak? Związany z tą działalnością, z przejęciem tej działalności, tak? Bo jakby i kontynuowaniem jej dokładnie. Tutaj jest jakaś taka, bo karta wiary generalnie wnosi brak pewności siebie, takie myślenie, że nie dam rady, że nie podołam, że jestem za słaby, za słaba, że to jest za trudne dla mnie, że nie ma możliwości, żebym sobie dała radę, żebym miała dobre wyniki, sukcesy i tak dalej. I to jest w negatywie, tak? To należy pokonać totalnie, należy się od tego odciąć, bo to są bzdury, to nie jest prawda, to są tylko i wyłącznie Pani nieuzasadnione lęki. No i karta Rada Królowa Kielichów. Królowa Kielichów To jest bardzo dobra karta generalnie, tak? Oznacza najczęściej matkę, siostrę, partnerkę, przyjaciółkę, tak, jakąś kobietę bliską sercu, która jest mądra, ale nie idzie tylko przez pryzmat logiki i rozsądku, ale przez pryzmat serca, tak? Ona nie poddaje się impulsom, nie ocenia. To jest piękna, czuła, kochająca energetyka taka, tak? To jest piękna karta. I Królowa Kielichów właśnie mówi o tym, że Pani jak najbardziej może przyjąć tę działalność, tylko tutaj jakaś kobieta, dobrze, żeby Pani pomogła, tak? Jakaś kobieta, tak jak powiedziałam, czy to może mama, ktoś, kto jakby się na tym zna i będzie w stanie Panią w dobrym kierunku nie pokierować, tylko nakierować Panią, tak? Także może siostra, może nie wiem, jakaś koleżanka na przykład, może mama, może ciocia, może babcia, no ktoś taki, prawda, bliski sercu, ale Pani, myślę, że będzie Pani wiedziała, o kogo chodzi, natomiast jakaś kobieta taka przy tej działalności, która zna się na rzeczy i jest jakby do Pani pozytywnie nastawiona, ona Pani pomoże, ona Panią nakieruje. Ale również ta karta jak najbardziej Panią oznacza, tak? Czyli jeżeli Pani wykaże się takie wiarą w siebie przede wszystkim i takimi no, dobrymi intencjami po prostu, tak? Bo tutaj nawet nie chodzi o naukę, tak? Bo Pani już to wszystko wie. Nie chodzi o naukę, nie chodzi o jakieś, nie wiem, o jakieś nawet pójście przez pryzmat logiki, tak? Czy analizy. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby kierować się sercem w tym przypadku, tak? Żeby kierować się sercem, żeby nikogo nie krzywdzić, tak? A wszystko się Pani ułoży. No i tak. Ale też proszę mieć na względzie tę kobietę, tak? Bo tutaj bardzo zarysowana jest według kart tutaj ta kobieta, jakby i ja widzę, że jakaś kobieta po prostu tak bliska sercu, gdzieś tam przy domu, najprawdopodobniej po prostu Pani pomoże. No i cóż, dalej mamy tak. Ósemka kielichów. Pani odchodzi, po prostu nie chce, odchodzi od tego pomysłu. Na spokojnie, bez żadnego palenia mostów, Pani po prostu się żegna z tym pomysłem. To trudno, tak? Jednak nie, za dużo tego wszystkiego, może to kłamstwo w końcu już wyjdzie, tak? I po prostu Pani stwierdzi, nie, nie ma sensu, odchodzę. Dalej mamy dziesiątkę mieczy, zakończenie jakiegoś etapu, takie już definitywne. Zakończenie jakiegoś etapu, coś spadnie po prostu jak grom z jasnego nieba i nie będziemy mieć na to wpływu. Zakończenie jakiegoś etapu, jakiegoś wydarzenia. Tutaj Pani jeszcze czuje jakiś dyskomfort z tym związany, bo piątka kielichów to jest taki właśnie dyskomfort, zniechęcenie, takie, no taka ciężka energetyka, no ale już za chwilę jest karta słońca, najpiękniejsza karta, jaka mi w ogóle wychodzi w tarocie, tak? Karta słońca, spełnienie marzeń, ciepło, radość, realizacja wszystkich planów, cały wszechświat będzie przy Pani, będzie Pani sprzyjał. To jest cudowna karta. Także Pani Ewelino, Pod względem zawodowo-finansowym czeka Panią wspaniały czas po tych wydarzeniach, tak? Wspaniały czas, bo karta Słońca właśnie to oznacza. Będzie Pani naprawdę szczęśliwa i usatysfakcjonowana według kart, bo to właśnie oznacza Słońce. Najpiękniejsza karta, jaka mi wychodzi w tarocie. Czyli po tych wszystkich trudnych doświadczeniach, bo one, no nie ukrywajmy, będą trudne, tak? Może czasowo to nie zajmie nie wiadomo ile jakby czasu, tak? Ale one będą trudne po prostu. Będą trudne. Ale co jest zabawne właśnie, znaczy zabawne, no takie przewrotne, że tutaj ktoś Pani radzi, tutaj Pani jakby odchodzi od tego, tutaj ciach, zakończenie jakiegoś etapu, dyskomfort z tego tytułu, a już za sekundkę karta Słońca. Także Pani Ewelino, przede wszystkim proszę wierzyć w siebie i słuchać tej kobiety. Ona Pani dobrze poradzi. I tak Pani pójdzie tą drogą, tak? A jeżeli Pani pójdzie na przykład na skróty, to i tak Pani dojdzie do tego słońca. Także czy przejąć działalność, w której Pani pracuje i ją kontynuować? Tak, natomiast tylko i wyłącznie, jeżeli będzie Pani szła przez pryzmat serca i posłucha jakiejś kobiety, tak, która Panią pokieruje. Jeszcze jestem ciekawa tak naprawdę, czy to słońce jest związane z tą działalnością, czy po prostu z jakąś inną pracą, która gdzieś Pani tutaj spadnie z nieba. Zaraz zobaczymy jeszcze. Dobra. Czy przejęcie działalności przez Panią Ewelinę przyniesie Pani Ewelinie spełnienie marzeń i realizację wszystkich planów? Czy przejęcie przez Panią Ewelinę działalności przyniesie jej spełnienie marzeń i realizację wszystkich planów? Czy tak będzie? Czy Pani Ewelina będzie szczęśliwa po przejęciu działalności, w której teraz pracuje? Czy to da szczęście Pani Ewelinie? Czy to jest to słońce? Już patrzymy. Transformacja. Okej, i tutaj. Dobra. Pani co? Komfort i szansa, no właśnie. I to Pani nie będzie się decydować. Okej, karta gwiazdy, karta spełnionych marzeń. Pani Ewelino, ja powiem tak. Doszlifowywanie, dopracowywanie wszystkiego, co tam jest z tą działalnością po prostu, tak? Będzie trzeba dużo czasu poświęcić energii. Co jest dla mnie trójka kielichów? Tutaj jakby nie będzie zwycięstwa, tak? Tutaj to nie jest do końca to nie będzie jakby zwycięskie, tutaj nie będzie radości. Karta rada, transformacja, tak? Zmiana, czyli powiem Pani tak.
Według kart, jeżeli będzie tu zmiana w tej działalności, jakaś transformacja, zmiana, coś po prostu Pani będzie w stanie zmienić, to proszę w tę stronę iść, ale tylko i wyłącznie wtedy. Jeżeli będzie tego za dużo, to tak jak tam było w kartach, to po prostu zostawić, bo to karty bardzo przewrotnie odpowiadają. I tutaj w zasadzie po tej karcie transformacji, tak, jest karta szóstki buław, czyli karta zwycięstwa. Natomiast droga jakby do tego, do tej gwiazdy, do tego spełnienia marzeń, powiem Pani szczerze, że jest no, taka dosyć skomplikowana. Dużo decyzji przed Panią, ale <laughs> będzie dobrze, tylko tutaj według karty po prostu musi Pani iść swoją ścieżką przeznaczenia, no bo to ma Panią też czegoś nauczyć, tak? I tak jakby ja z jakiejkolwiek strony nie będę pytała, to i tak wyjdzie to samo. Także Pani Ewelino, proszę iść z zamiarem przejęcia tej działalności. Natomiast czy Pani się zdecyduje na to, czy nie, to i tak będzie ta karta gwiazdy, czyli spełnienia marzeń. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego, co najlepsze, samych trafnych decyzji. Dziękuję za zaufanie. Do zobaczenia, do usłyszenia.